Dobra, dzisiaj więcej śniegu, pyłu niż tego lodu. Ale to mi zajęło połowę krócej. Dobra. Teraz musimy odjechać. O, zdech mi, zgasł. Zgasł mi. Dobra, teraz tak. Zaraz wam powiem, jaki jest plan. Dobra, bo jadę tylko, żeby kolega już mógł się podstawić.
Reżim ajatollahów.
I Donald Trump przyznaje, że to rozważa.
Poważnie się temu przyglądamy. Wojsko także rozważamy bardzo zdecydowane opcje. Niebawem podejmiemy decyzję.
Dobra.
Prezydent Trump ujawnia, że
Jadę teraz do Wodzisławia się załadować. Bo nikt nie zabrał auta, też nie było możliwości. I co? Załadujemy się na Węgry i będziemy lecieć. Dzisiaj raczej dojadę do granicy, nie będę się śpieszył, żeby zrzucić, chociaż zobaczę jeszcze. Dobra, to zostanę z boku, żeby zdjąć buty. No, dobra. Taki jest wstęp, auto odśnieżone, jadę na Wodzisław się załadować. No, jesteśmy w Wodzisławiu. Skręcamy na ulicę Olszyny. Okna są oczywiście gotowe do załadunku, więc raczej to pójdzie sprawnie. Od razu sobie spiszę wszystkie stojaki, znaczy się, no tego nie będzie dużo, bo są 4 punkty, ale od razu dodatki poukładam na stojakach, więc myślę, że 45 do godziny maksymalnie mi to zajmie. I będziemy lecieć tutaj z Wodzisławia od razu na jedynkę i kierunek Czechy. Jest godzina za 10 dziesiąta.
Za 10 dziesiąta, powiedzmy 11, 12, 13, 14, 15, 15, no nie, dzisiaj na pewno nie będę rzucał, bo to byłoby koło, przy dobrych wiatrach koło 17, nie? A też warunki są takie, a nie inne, więc spokojnie na jutro sobie ustawię te rozładunki 4. W zasadzie ja myślę, że nie wiem, jakie są odstępy kilometrowe, ale raczej tam nie będzie dużo, bo w zasadzie Węgry są takie blisko siebie wszystko. I myślę, że do południa będę z tym gotowy i potem na nazot, jak to po śląsku by można było ładnie powiedzieć. No i tyle. Jutro godzina 18, myślę, że będę na miejscu. Dobra, ten tu wyjedzie. Jakiś zaśnieżony, kurde, co on auta se nie odśnieżył. Zdech. No i zdech. I zdech. Tutaj włączamy mu ładnie. Jezu. Kontrola trakcji go tutaj tłamsi. No, przejechałem parę kilometrów, zapaliła się teraz kontrolka z tej kurde przyczepy nieszczęsnej. Spróbuję czyścić tą kosteczkę, a w zasadzie jutro, gdy wrócę, to podstawię się od razu na warsztat i tyle. I tyle w temacie. Dobra, alejka 51. Tak to będzie. 51. Tak. Dzięki bardzo za wpuszczenie. Dzięki, dzięki. Auta tutaj już stoją na załadunek. Raczej, albo już załadowane. Albo nie, na załadunek. Czekają. Nie, załadowane. Tutaj widzę, że jeszcze nawet lekko pospinane. Albo czekają na jakieś dodatki, jakieś pierdoły. O, tutaj już widzę, że jest odpalona maszyna. Pewnie się ładuje. W sensie akumulatory.
Wózeczkiem sobie tutaj ładuję profile. O kurwa. Tutaj mamy 113. Będzie gdzieś. A, to będzie po tamtej stronie, kurde. Dobra. Musimy się wrócić. Może tutaj od razu bym zawinął. Zmieścimy się? Tak. Tak, i pług ma. Patrz, patrz. Polak potrafi. Pługiem, kurwa. O kurwa. A ten DHL co tu robi? No nie, no panie. Cofnij. Co za gość. Dawaj, dawaj, dawaj. No kurde, co on robi? Rejka 51. Kurde, 32. Przesadziłem. Kurde, to jest nie tą stronę, dobra. <laughs> Ale gość. Ale ze mnie gość. Dobra, jeszcze raz. Powtórzmy ten manewr. Tu. Dobra. Tu staniemy w najbliższym możliwym miejscu. Okej. Dobra, jesteśmy. Idę się rozplandeczyć. Zrobię tutaj sobie 15. Tą 30 wykręcę gdzieś tam na granicę. Zrobię sobie wtedy kawę i tak dalej. Dobra, włączamy ogrzewanie i idę ogarniać temat. Nie, to są. Tutaj są moje stojaki zarąbane śniegiem. Trochę tego jest. Pełne auto. Dobra. Zaraz się okaże, czy dach będę musiał otwierać. Takie wysokie te okna. Przygotuję. Zobaczymy. No ale już złapałem wózkowego, a tam pojechał już przygotować stojaki. Ale błota pośniegowego jest w ciul.
Masakra. Ja pierdzielę, jaki dupny stojak jedzie. Nie wierzę. O, w mordę. A, to na bank będzie dach otwierany, dobra. Ja pierdzielę, mam nadzieję, że to nie do mnie ten dupny stojak. Niestety. Do mnie. Może nie jest jakiś duży, ale widać, że jest ciężki. Tam sobie zobaczcie. Tam. Ja nigdzie nie jadę. Ogólnie on teraz wózkowy sobie przywozi okna, potem druga osoba przyjeżdża zrobić im zdjęcia, żeby potem nie było, kto uszkodził, i dopiero załadunek. Dobra, nie będę tam stał niepotrzebnie, jak i tak musi poprzewozić, ktoś musi zrobić temu zdjęcia i dopiero będzie ładował. Reszta stojaków widzę, że są normalne, małe, tylko jeden jest taki doładowany. No, nie jest duży, ale jest ciężki, także to jest na pewno. I widzę, że środek ciężkości jest przesunięty bardziej na lewą stronę. No ale nie z takimi rzeczami sobie człowiek radził, a tylko ja jestem taki, że zawsze patrzę i niepotrzebnie to już analizuję, już tym się troszeczkę, może nie stresuję, ale już myślę o tym, jak będzie wyglądał rozładunek już na miejscu, ile będzie miejsca, czy dam radę się z tym obrócić i tak dalej, nie? No ale może dzięki temu nie narobiłem jeszcze w zasadzie żadnej szkody, jeśli, no dobra, nie żadnej, no jedno okno zbiłem na samym początku, bo okna nie otworzyłem i wystawało tak ze stojaka przez środek i gdy wyciągałem, po prostu zahaczyło na dach i tak prą, i strzeliła szyba. No ale tak w większości żadnego stojaka nie wywróciłem i nic z tych rzeczy, więc może właśnie dlatego, że tak wszystko, no, tak wszystkim się przejmuję i analizuję to do przodu. Zawsze mam jakiś plan na to. No, jak ja bym był jakiś tym analitykiem, nie, do spraw Załadunkowych, rozładunkowych i tego wszystkiego. Nie, po prostu taki jestem. I sobie lubię tak pogadać. No dobra, nic. Spoko, mam jakiś dobry dzień. Myślę, że to będzie fajna trasa, kurczę, taka szybka. Lubię szybkie trasy, lubię szybkie powroty. I zjechać i na przykład jeszcze raz gdzieś pojechać, nie? To lubię. Nie lubię na przykład, gdy jadę, nie wiem, tam do Belgii gdzieś daleko, gdzie mam 1300 km w jedną stronę, dopiero na trzeci dzień rozładunki, tak? I jak jest potem w zależności ile rozładunków, potem tego samego dnia już wracam gdzieś do połowy i piątek w domu, czwartek, piątek. Więc zdecydowanie bardziej wolę wyjechać na przykład do tych Węgier, zrobić szybką robotę, 2 dni, wrócić i jeszcze raz niech mi załadują, tak? No i tak jakaś świadomość, że jestem bliżej domu chyba o to chodzi. Dobra. Szkoda czasu na pierdoły. Czekamy na załadunek. <clears throat> Właśnie już mam spięte auto, załadowane, wszystko fajnie. Tylko nie mam dodatków i podobno jakiś problem jest z dodatkami. Czegoś tam nie potrafię zmienić w dokumentacji. I jeden kolega tutaj czeka już od 6 rano, także nic mi nic więcej nie pozostało, jakiś sobie na stołówkę zjeść zupę. No i poczekać na nie, bo co będę tutaj się stresował pierdołami. I tak zadanie na dzisiaj to dojechać do granicy węgierskiej i tyle. Dobra, to lecę na tą stołówkę. Zobaczę, co mają tam dobrego. Będę kontrolował na skanerze, czy to jest załadowane, bo tam mogę to podejrzeć. I tyle. Dostałem cynka, że dodatki zostały załadowane, więc idę teraz dookoła budynku. Od razu odbiorę papiery, przejdę na drugą stronę budynku i będziemy mogli jechać. Good, good news!
Dobra, udało się, udało się, udało się wszystko już ogarnąć. 53 minuty, tak? Czekałem? Nie, pierdzielę. 2 godziny 10 czekałem na te dodatki. Ale dobra, już jest gotowe. Wpisuję teraz sobie początkowy stan licznika, żeby potem nie cofać się do tyłu. Dobra, resztę zupełnie sobie później. Papiery, wszystko jest, wszystko gra i buczy. Co? Lekki lunch, tak jakby zjedzony. I można w zasadzie jechać. Dzisiaj dojada na 18 wstępnie będę na granicy węgiersko-słowackiej. Z całą Słowację przejdziemy raz, dwa. Dobra. Teraz co? Musimy się wydostać z Wodzisławia. Szybko sprawdziłem sobie również punkty, gdzie będę zrzucał i to są naprawdę fajne miejsca. Więc nie będzie żadnego problemu, żadnych centrów, żadnego centrum miasta i tak dalej. Także bardzo fajnie, cieszę się, bo jak często wspominam, są to różne wyjazdy, jeśli chodzi o emocje i punkty rozładunkowe. Raz jest emocjonalnie jak centrum Mannheim, a raz jest po prostu fajnie, nie? Także tym razem mam nadzieję, że będzie fajnie, tak to przynajmniej wygląda, bo to też nie są duże aglomeracje. Więc 99% będzie spoko. Jeszcze temat TomToma. Z zeszłym dwa odcinki temu coś wspominałem, że teoretycznie, nie wiem, czy mogę go wziąć, teoretycznie, że wygasła subskrypcja. No i doszedłem do tego, że problem polegał na tym, że TomTom logował się na koncie Google, na drugim koncie Google, gdzie oczywiście nie było tej subskrypcji, nie? Chociaż miałem to w głowie, ponieważ jak wchodziłem na sklep Play, to właśnie z pozycji tego opłaconego konta wchodziłem na TomToma. No i też to nie działało, więc musiałem usunąć inne konto po prostu Google i działa. Także problem rozwiązany, może ktoś ma podobny i kurwa, ja tu stoję. Aha, no fajnie. A ja tu stoję. A mogę po prostu jechać. A, bo czeka na załadunek, no dobra, nieważne.
Pogoda jest dość fajna. Jest może mroźno, ale słonecznie. No ale się cieszę, że ogarnęli te dodatki, bo kurde lipa, jakbym tu tak stał do wieczora. Potem wieczorem nie opłaca się nigdzie jechać, kurde, bo to zawalone parkingi. No ale beznadziejna rampa, patrzcie, nie idzie podjechać na prosto. Chociaż ja bym się tam jeszcze cofnął, co prawda. No ale jest niewygodna. Okej. Kurwa, idzie czy co? O. Stójcie mi tu. No i 22 km zostały do zjazdu na Bratysławę. No i ale oczywiście tutaj nic się nie zmieniło niestety pod tym kątem. Dalej się stoi, dalej jest korek. Dalej tam maszczą chyba ten most, jak się nie mylę. Ten wiadukt. No i tyle. Jeszcze kurczę kipścizna, ponieważ no nie zdążę na 4,5 dokładnie dolecieć do tej granicy. Prawdopodobnie będę musiał zrobić jeszcze pauzę przed tym. No trudno, kurczę, no byle nie będę tam na miejscu około 21 i nie zamknęli autostrady, tylko jest to związane właśnie z tym tam remontem, nie? Kurczę, no. No nic, tak to wygląda na tej autostradzie. Trzeba był przywyknąć. Zostało mi 160 km do granicy z Węgrami.
No i tyle. Nie, nie będzie to autostrada zamknięta, ktoś tak tylko powiedział na CB Radiu, bez sensu. Jest to po prostu zwyczajny zator. Właśnie ruszyłem. No i to są właśnie takie dziwne pauzy, nie? A bo tutaj kierowcy robią te pauzy i kręcą sobie po prostu piętnastki bądź też trzydziestki. No bo przed chwilą stałem i teraz dopiero co ruszyłem i nie widać nic przede mną, nie? Także to jest aż... Tutaj to jest kurde niemożliwe, nie? Takie ształy co jakiś czas, nie? Aż do Brna. No i teraz jadę normalnie, to jest 75, 80. Bez problemu. No i stanąłem na parkingu, mam dylemat, czy tutaj zostać już na noc i czy jechać do tych Węgier tam, próbować zaparkować przed całą firmą. Trochę mi się nie chce i nie widzę w tym sensu, w takim ogóle. Zostało mi godzina 11 do celu, także kurczę, wstanę sobie jutro o 6, 6:30 wyjadę. Spokojnie, przed 8 będę na miejscu. Rozplanderzę się, ogarnę wszystko i wydam okna, więc chyba tutaj zostanę. Tak czy siak musiałbym tutaj wykręcić tą pauzę 45, bo zostało mi 15 minut jazdy. No i chyba zdecyduję, że tu zostanę. Po prostu. No, zaraz zjem sobie kolację, ogarnę się i tyle, nie? Bo jest w sumie za 15 siódma już, nie? Tak bym pojechał, to byłbym około 21, no. No czekaj, jakbym tak 15 tu, no zanim bym wykręcę pauzę, to przed 9 bym był 20:30, powiedzmy tak jakoś, nie? Dobra. Widzimy się już jutro. Dzwoni. Halo, halo, dzień dobry.
Ahoj, ahoj, firma Optymalizacja SEO.
Tak, tak, jadę do pana.
Wow! Lód! Lód! Słuchajcie, jadę na Sydziku i jak na Węgry to bardzo ciekawe tereny i obawiam się tej drogi, bo 53 km przede mną. Kurwa, ale ślisko. Dawaj, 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 dawaj. Wow. Ja pierdzielę. Gdzie mnie to wywiało? Fuck you! Ostatni raz ciebie posłuchałem, głupia ty lafiryndo.